Siemaneczko mordeczki, na kanale Olaf Games i dziś pierwszy odcinek z drafta. Tak na razie wygląda mój skład. Tak, wydam piętnaście tysięcy na drafta. Ja chcę się bawić po prostu. Mam już lęgleły, spoko. Lecimy drafta. Gram tego drafta, wiadomo, na boty, tak. Oczywiście, że nie taki poziom. Gram jak kiedyś tylko na nagród i formację. Jest jedna fajna, są dwie fajne, ale ja pójdę tutaj w tą formację. I tak. Pierwszym wyborem będzie Gheorghe Hagi. Super. Może być i De Jong. Nie no, oczywiście ja nie narzekam. Owen. Chyba już nie ma baga z ikonami. Może być i Mahrez z cieniem.
A jakich ciastek?
Dobra. I teraz Barnes. Najlepszy, najlepszy. A, Dominik Gues. Na razie zgranie jest tutaj, znaczy średnie. No jest okej, no ale mogło być większe. Vertonghen. Mimo że Szczęsny wezmę Edersona. I teraz Van Dijk, no. Van Dijkczek. A, Tomori, no. A może być. Mhm. Jest Walker z, myśli, z myśliwym. Yy, kolejny wybór leci na Robertsona. I ławeczka. Uwaga. Zanetti, Optimus Prime. Okej. Robimy stra draft. Mam nadzieję wy... Aha. Szkoda, że nie mogę nim zagrać od pierwszej minuty, ale... Tu cię wsadzę. Nie no, oczywiście, że tu nie wsadzę. Po prostu wyleci oczywiście z tego składu. Frenkie de Jong. O! O, jednak mam pomysł, który zrobię zaraz. Najwyższa ocena Wells. Spróbuję zrobić jakiś wysoki draft oceniony, bo chciałbym coś... Jakiś tytuł. Jest Messi.
Coś, że się tak nie cieszę teraz, że trafiam takie karty, ale po prostu... Po prostu, no... No nie wiem, no Petit, no... Ja mam pomysł, jak umieścić te wszystkie ikony w składzie, może nawet, nie no, podstawowej jedenastki z ikon już nie zrobimy. Bergwijn w Tottenhamie, którego muszę zaraz kupić. I Defrel. Muszę kupić Bergwijna, dlatego że fajny jest. O, nawet jest przetransferowany Laxlat. Nie wiem, kiedy kupili, ale kupili. No dajcie teraz jakiś boom, jakąś ikonkę, wiecie, tak. O Jezu, Andidi to jest słabsza wersja Partey. No i właśnie mi spadła ocena. Ciekawa. Jest Carles Puyol. Albo może zrobię. Zależy, czy bramkarza jest Baresi, zrobię podstawową jedenastkę z ikon. Prawie. A jeden nie zrobię. Widzimy się zaraz, jak już wszystko ułożę. I moi drodzy, zrobiłem drafta sto dziewięćdziesiąt jeden. Nie wiem, czy kogoś jeszcze to jara, ale ja się jaram. Ja się jaram, że zrobiłem takiego wysokiego drafta. No wiadomo, jakbym zrobił to jakoś inaczej. Nie no, nawet nie mam szans, żeby zrobić większą ocenę. Wiem, że zaraz kupię Bergwijna, potrzebuję. Uwaga! Hmm. Może być ten Mazu. No niech będzie. I oto ten draft sto dziewięćdziesiąt jeden. Ja z jednej strony ja się z jednej strony ja się jaram. Jaram się, bo nigdy nie zrobiłem aż takiego dobrego składu z aż ile ikon? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ikon. Messi, Toty, je, jeszcze Toty De Jong. Wiadomo, mógłbym to zrobić jeszcze, nawet mogę spróbować. Niestety próbowałem zrobić coś takiego, ale wtedy nie będzie sto dziewięćdziesiąt jeden. Zrobię tak, jak było. Już wszystko wróciło do domu. Jeszcze wam pokażę jakieś zmiany w moim składzie. Już sprzedali mi się niektórzy zawodnicy, bo przed chwilą otworzyłem sobie paczkę. Sprzedał się jeden zawodnik. <laughs> yy, tak. Tak wygląda na razie mój skład. Real przegrał wczoraj, to wiem. No, na razie ten skład wygląda w ten sposób. Zaraz będę próbował robić coś innego, zależy, żeby pani za draft, a same paczki za draft otworzę na telefonie. Dobra, ja się z wami będę żegnał. Idę grać drafta. Do zobaczenia. Cześć!